Yo, hej, cześć, cześć, witam w nowym odcinku na moim kanale. Nagrywamy znowu rybki, bo rybki są fajne. Dalej mega się jaram tym, że odkryliśmy ocean. Ale no cóż, bez gadania od razu Kasper, Kasper, Kasper! Jezus, Kasper! Chodź tu! No, mi, tak blisko było! Ja go jeszcze złapę. Dobra, już go nie złapę, bo już popłynął. Jezu, jak blisko było złapania Kaspera! Sad. Dobra. Zrobimy tak dzisiaj, że spróbujemy złapać Pink Kissera, bo jest on w questach, a ja teraz będę robił questy, żeby mieć Deep Sonar, bo to jeden z kroków ważniejszych na przyszłość, ale na razie spróbujemy po prostu złapać jakąś dużą rybę i uważać na tą rybę, co gasi światło. O, tej ryby nie mieliśmy, chodź. O, się złapała nie ta. Co tak ciągniesz? Bitterfish. No. Nasz katalog teraz się będzie pewnie trochę powiększał przez dużo nowych rybek. Spróbujemy też złapać na pewno tą akumę. Tutaj powinien się ten unicorn gdzieś pojawić. A to piercer się nazywa, tak. No spoko, spoko. Rakieta, hak, bomba, bomba, bomba. Lecimy! O, jaki daleki rzut! Dobra, dobra. Blosif to tam nie. Tylko trzeba naprawdę uważać na tą rybę, która... Chodź! No chodź! Mamy! Mamy! Mamy jakąś nową żółtą, różową rybę. Mega, co to jest? Jaka silna! Znaczy niezbyt chce ciągnąć ta ryba, w sensie nie walczy ze mną. Ale mega długo się wciąga. Mamy, mamy! Tisle! Tisle, tisle, tisle. Dobra. Tu jesteś? Tu jesteś. Ładna jest ta ryba. Egzotyczna. 1400. Nie no, tak jakby nie patrzeć, to jest całkiem sporo. O, ale ta nasza kuweta kota się prezentuje pięknie. Przeskoczymy sobie za bojkę.
Złapiemy się zaraz jakiejś rybki. Okej, wrócimy jednak na łódkę. Dobra, wracamy, wracamy. Jezu, jaka stado się zleciało! Ty, porwała jedną rybkę, widzieliście? Tam na róg swój. Ciekawie. Ogólnie ktoś mi ostatnio w komentarzu napisał, żebym kupił flika. Ja nie wiem, co to jest flik i czym on się różni, bo nie znam się aż tak na tych wszystkich ustawieniach wędki w tej grze, ale posłucham komentarza i kupię to, co komentarz mi radził, zamiast diving lura. O, no nie, spłoszyłem go tą bombą. Geniuszem jestem. Okej, już zostawmy. Nie no. Nie chcę złapać tego. Nie chcę łapać tamtego, mimo że wiem, że to też jest pewnie całkiem rzadka ryba. Okej, zgrabny unik. Oj, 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 aj, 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 aj. Okej, dobra, już w sumie złapałem. Już się chyba robi dzień. Powoli. No i co ciągniesz? Yellow Joe. Ryba pewnie medium. Tak jest. Okej, okej. Co jest? Ale jestem bidny. Okej, musimy sprzedać rzeczy, żeby nas było stać. A zanurkujemy sobie tutaj w sumie może. Oj, piranie płyną, bo widzę. Szybko w dół. Okej, okej. Akuma! No i stado piraniów. Czekajcie, bo skoro wiemy, że gdzieś tu pływa akuma na takiej głębokości, to łapiemy akumę, dobra. No dosłownie na nic mnie nie stać, więc musimy ją złapać trochę na oko. Chodź.
Ona chyba jest dużą rybą, nie wiem. Mnie interesuje w ogóle tej ryby moja przynęta. Spróbujemy na dużą przynętę ją złapać. Ale to jest pewnie stado piranii. Tak, tak, dokładnie myślałem. Średnią rybę trzeba znaleźć. Nie. Blosip. Znaczy nie blosip, tylko to niebieskie. Jezus, jak się rzuciły wszystkie. Strzelę. No płynie za mną, naprawdę. <gasps> Krak! Nie, coś mu nie pasuje ewidentnie. Niby chce chapnąć, a jednak nie chapie, nie? Okej, nic nie widzę. Pękła mi wędka, bo usłyszałem. No szybko, do góry. Jest już sonar, ale rozmazane jeszcze. O, już jest dzień chyba w ogóle. Taki wczesny. No właśnie. No, ale jak tu sprzedać ryby? Nie wiem, nie wiem. Za to wiem, że tu chyba jest rafa koralowa. Koralowa. Nie, to może być rafa koralowa. O, mam jakąś rybkę. <gasps> O, hammerhead! Ha! Nienawidzę tych ryb od razu. A ja hammerhead tam był. Rana. Niezbyt fajnie, ale ok. Miło, że mamy ją przynajmniej już wpisaną w katalog. To tam był dragonfish! Jestem pewny! Zaraz, kolego, poczekaj chwilę. Film nagrywam. Boże.
Dobra, za chwilę, zaraz wracam. Okej, odebrałem od kolegi, pozdrawiam, Karol. <laughs> Wracając. <laughs> Wracając. O, Dragonfish! Hammerhead! Co to się stanęło? Postaramy się go wyciągnąć. Zaczepił się, tak? Tak, okej, koniec. Ale mamy tego, widoczność Hammerheada mamy. Wiemy, że istnieje. <laughs> W ogóle w jakieś fajne miejsce trafiliśmy pod względem rybek. W sensie, że dużo jest tu ryb nowych. O, o! Nie, no to żart! Jesteśmy tu, gdzie wzrok nigdy, nigdy i tak nie sięgał. O, mamy tą rybę. No, hop. Dire Trillo! Wow, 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 wow. Okej, pójdziesz na razie na pakę. Postaramy się znaleźć drugą małą rybkę, która mogłaby być przynętą. No dobra, może być już druga. Może być już druga taka sama, mimo że są całkiem drogie. Bo na hak nas to nie stać. No idź sobie. Wszyscy. No, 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 no. Coś nowego, coś nowego. Nie ty, nie ty. Okej, ty. O, ugryzłaś. Okej, przynajmniej Wobbler. Okej, okej. Mamy jeszcze tak około z minutę. No ale już mieliśmy Dragonfisha na wędce, nie? A co to? Mała ryba. Ładna całkiem. Skill. Sporo warte. Dobra, wycofamy się już, żeby posprzedawać to wszystko. I na razie na tym odcinku skończymy. Znaczy, no, skończymy w tym odcinku na razie. Teraz będą codziennie chyba odcinki, robimy takie jakby daily z Cat Goes Fishing, bo naprawdę, naprawdę jest co robić, nie? Aha, i się przestałem odzywać. Naprawdę jest co robić. Tylko teraz tak... Ziomeczek mi radził, że już zamiast diving lura kupić flika.
Okej. No i spoko. Dobra, będziemy się widzieć już w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing. Może jeszcze dzisiaj nawet. Yo!